I stratą życia. W grze oczywiście.
O. <laughs> Nie no, chociaż wiesz, może być rage quit.
Chociaż no life zobowiązuje, nie?
<laughs> No, no.
Określenie no life.
No, nie możesz pozbawić mnie życia, bo już go nie mam.
No właśnie. E, tak. E, nie ma zbytnio o czym za bardzo o czym mówić.
No ja może powiem, że chciałbym wziąć tego Copperdusta, znaczy Tina. Ukradnę ci go i uciekam. Zrobić baterię.
Oj, sneaky, sneaky bastard.
<laughs> Hmm, nie miałem zrobić baterię?
Yep.
Jak się robiło baterię, bo już nie pamiętam. Aha, kable potrzebuję.
Wiaderko, kable.
Ja, jap, jap, jap.
Dobra, panowie.
Masz więcej kabli?
Kimę.
Mm, co w kimę? Znaczy jeszcze nie, niech skończę, skończę tylko robić te. Eee, jak to się nazywa, bateryjki. Cyk, cyk.
No to mam cztery baterie naładowane.
Dobra, więc mów, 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 mów jak zrobić, bo mam już wszystko, co potrzeba.
Tak, po środku maszyna.
Mm, no dobrze.
Na górze, na dole, po lewej, po prawej musi być yy, yy, bateria.
Aha, już wiem jak to zrobić teraz.
I reszta kable. A i jak widać od razu otworzy dwa, dwa, dwie, dwa.
Reszta kable, nie. nie. Dwa T.
Mm, dokładnie.
M F transmitery.
A i to jest, to przechowuje energię. To jest potrzebne na przykład do ładowania baterii w tej elektrowni.
Trzymaj. Trzymaj, panie elektryk Ormus.
Tak. I zaraz pójdziemy spać i wytłumaczę zasadę działania, ponieważ... No, wytłumaczę za chwilę. Więc ten generator przyjmuje energię z boków i wysyła albo na, gó- na górę, albo na dół. Czyli, żeby to działało, to teraz trzeba by tą maszynę postawić tutaj. Hmm, tutaj.
Czekaj, bo ja tu niszczę. Okej.
Myślę, że można byłoby poziom wyżej ją dać tutaj. W sumie, nie?
No dobra. No, usuniesz ją potem?
Tak. Ona... E, tak, tak. Że co?
Usuniesz ją potem, bezproblemowo.
No, można ten. Klucza. Mamy klucz jeszcze, nie? O, i jak tutaj widać. Ona, ta, ta maszyna teraz, weź kliknij prawym na nią.
No, zbiera energię. To się ładuje.
Tak, zbiera energię. Na te trzy miliony nie patrzcie, w rzeczywistości ona sześćdziesiąt tysięcy punktów energii tylko zbiera.
To jest jej...
A, punkty energii.
To jest...
Yy, to nie jest nic skomplikowane, nie, trzeba, nie trzeba, trzeba nie wiedzieć, że jedna bateria to jest dziesięć tysięcy tych punktów energii.
E U.
Jedna bateria.
No, jak potem się naładuje nam to wszystko, te, te baterie to tak powiem instant będą ładowane, po prostu wrzuci się je i one po prostu wyskoczą naładowane.
Tak. Tak. Mhm. I yy, ona oddaje energię, ona przyjmuje energię z boku, tylko tutaj.
Choć już już biegnę, tylko chciałem.
Ona przyjmuje energię, energię z boku, czyli z, z tego bloku tutaj, z tego kabla tutaj. Oraz ona oddaje energię kablem w dół albo, albo w górę. Tam w górę nie można, bo ponieważ jest, Można tak nie dmuchać? Okej.
O, sorry.
Okay. W górę nie można, ponieważ blokują in-, inne te. I teraz można by podłączyć ten kabel na przykład do innego, innego maga-, e, gene-, innego M F E transmittera, żeby jeszcze można było, żeby podwójną ilość można było energii, e, magazynować.
Czy ja dobrze słyszałem? Tam coś wybuchło.
Co?
Tak, tak, słyszałeś dobrze.
Ja nic nie słyszałem. No dobra.
Creeper pierdyknął koło mnie zaraz, świnia jedna.
Tak. M-, można to zrobić, ale... e, znaczy nie trzeba tego robić, ale ja polecam, ponieważ no sześć, sześć baterii na raz nie jest zbyt dużo.
O.
Idzie do kopalni.
Ja pokażę, pokażę każdą ciekawą rzecz, ten się ładuje, ale oddaję od razu energię temu.
Tak. Ten na górze się ładuje, ale od razu oddaje, ponieważ energia idzie tak daleko, jak tylko może. Yy, I
Znaczy jak tylko może, to raczej nie, tam jest chyba zasięg pewien, nie?
tak zasięg, aha, no tak, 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 tak daleko jak może, nie? I na przykład odległość kabli nie ogranicza. Wiem, że mniej więcej oś na, y, się będzie dłuższa niż osiem, y, osiem, y, długości kabli, tak, osiem bloków, y, kabli będzie, to zaczyna tam, mm, zaczyna tam mieć problemy, ale to tam te zasady są takie niezbyt jasne dla mnie, więc najlepiej, żeby to było mniej więcej cztery odległości.
Bloków.
Możesz przestać, to, to tolowanie mi się nie podoba. Szczególnie, że ma, że mam głośno po prostu słuchawki i w ogóle, nie?
No okej.
Dobra. Tak. I no właśnie to jest wszystko co do elektrowni. Można by jeszcze więcej, więcej dodać generatorów, w sumie tutaj dwanaście bodajże. I można by w sumie podłączyć to kablami bezpośrednio pod maszynę, ale do tego potrzeba dużo więcej surowców, więc na razie to wystarczy.
Okay.
Ten blok na, na, na dole... O, co jest? Ten blok na dole na razie nam...
Jaki blok?
Znaczy ten M F E transmitter nam wystarczy na razie. Będziemy na niego klikać i będziemy, tak, będziemy ładować baterię.
No będziemy ładować.
I teraz
To jakieś mam baterię do ładowania. Mamy je.
ten generator zaczął jeść ziemię. Można by go zniszczyć, jak już nie ma w nim nic. Się upewnić dwa razy, że, nie ma, nie, że, nie, że nic w nim nie ma.
Nie ma w nim nic.
O, jest klucz.
Nie ma w nic w tym generatorze.
Chcesz uroczyście zniszczyć?
No, dobrze. <laughs> No, śmiesznie. Jak? Wow! Yeah.
Tak.
Oh yeah.
Chciał... Aha, yy, widzowie nie wiedzą, jak klucz zrobić z brązu, nie?
No tak, bo to, no to się na pewno pokaże w, w, loops, w loopersach, jak to zrobić, bo...
<laughs> Tak. Tak, w W P S-ach.
E, dobra, w takim razie ja ci oddam ten klucz, bo w moich rękach nie jest najlepszym rozwiązaniem.
Tak. O, i ten zniknął.
I... No, zniknął. <laughs> Żartuję. I zrobię tego, jeszcze jeden, jeszcze jeden panel słoneczny może, chociaż dorzuć jeśli możesz trzy szkła.
Mm. Devil, tam w szkła masz coś?
Znaczy szkła mam, ale potrzebuję, aczkolwiek możesz wziąć na dole w piecach e, tam.
O, okej, dobra.
Topi się cały czas.
No, szesnaście powinno wystarczyć.
Ja tylko trzy, ja tylko trzy potrzebuję, wiesz?
Będziemy trzydzieści dwa, to będziemy mogli więcej zrobić.
No dobra, to już...
To co, robimy więcej generatorów?
No, no skoro... No...
Kurde, Ormus.
No fajnie by było.
Ale potrzebujemy coal, coal dusta i koper.
Coal Dusta mam, ja mam akurat jedenaście jeszcze oprócz tego, co już jest. No daj, jeśli możesz mi.
E, nie mam coal dusta, ale mam gumę i szkło.
Daj mi szkło. To jest potrzebne mi tylko. Dziękuję.
Proszę. I dużo baterii można by zrobić.
Dobra, jeszcze. Baterię też ci zaraz zrobię, tylko poczekaj jeszcze. Muszę zrobić tak, jeszcze jeden generator. Kurczę, nie mam baterii pustych, żeby zrobić. Yy... Zrobię baterię.
Mhm.
To myślę, że jest bardzo dobry pomysł. Yy... No tak, Krzysztof, źle zrobiłeś.
Chcesz jeszcze, jeszcze kilka baterii masz?
Mm, jeśli mógłbyś... Chętnie, ale puste, tak?
Mhm.
Tylko że ja akurat nie mam... Irona nie mam już na to, żeby zrobić to, wiesz?
I fine iron.
Ra... Tak, dwa to jeszcze muszę cyrkiety zrobić. To mi się zdaje, że zrobiłem coś źle. A nie, dobrze postawiłem. Dobra. Czy ja mogę postawić te solar panele? Tylko mi powiedz gdzie.
Gdzie możesz?
Tylko powiedz gdzie, bo wiesz.
Dobra.
Ja mam ponadnaturalne zdolności destrukcyjne.
Tak, trzeba bardzo ostrożnie patrzeć, gdzie kłaść. No to tutaj. O Jezu.
Znaczy, podwójnie jeśli przyjść to kładzie.
Tutaj. Tutaj.
No. O! Zepsułeś.
<laughs> To ty.
<laughs> No.
Okej, to ty.
It was you. Jest jeden.
Okej.
I gdzie mogę jeden?
Okay. Okej. Najpierw trzeba iść, żeby...
Tutaj. Tu pos... O!
Co zrobiłeś?
Noż, spadłem. Zwyczajnie.
Aha, okej.
Gdzie postawić?
No.
Tutaj, tak?
Tutaj, tutaj. Wiesz, tak naokoło zostaje.
No mam tylko jeden, no, tak naprawdę. Więc tylko jeden postawię.
O, okej.
Proszę. Ładuje się.
Okay.
Teraz energia powinna... No, teraz jeszcze szybciej.
E, chwila, muszę pomyśleć, czy to działa.
No to działa. Wiesz co?
Tak, energia może być rozdzielana, ale to działa. Okej.
Yy, co chciałem powiedzieć? No jeszcze trochę, tak wiesz, piorun trzepnie, to jeszcze Frankensteina jakiegoś zrobimy.
Mm, zrób baterii. Jak najwięcej baterii. Zrób tak z dwadzieścia albo w tym stylu.
No to...
Jeśli możesz.
No to no spoko, to robię. Tylko jeszcze dasz mi koper, to będzie świetnie po prostu.
A gumy nie potrzebujesz?
Yy, czy gu... gumę mam. Tina jeszcze potrzebuję, bo tin się skończył.
Okej. Tina. Iron.
Nice.
<laughs> Dużo tina, mało ironu. O, niestety nie ma nic innego.
No tego ironu to chyba tyle życia i co kot napłakał.
No tyle jest, nie?
Drugi macerator się przyda.
A gdzie ty, da gdzie ty, w, gdzie ty dałeś w ogóle mi tego Irona, bo tu nie ma w ogóle.
No jeden iron ci dałem.
Aha, no to może nie zauważyłem. To szczegół.
No.
Ja, kable trzeba zrobić. No dobra, to zaraz się zrobi kable. O, dzięki. O, nice. Tu jest, tu jest, tu jest. Schował się skubaniec, no. Kurde, nie masz jednego kopera?
Eee, mam trzy.
No to jeśli możesz, to daj.
To masz jeszcze jeden ci dam, to będziesz miał.
No to będę już miał ja.
No jeszcze jedną minutkę. A, jeszcze masz trzy kable.
Ja. No, nie, mam kable, kurde, mam w sam raz, wiesz. Aha, dobra. E, kable pomyślałem guma, nie? Dobra. Świetnie, Krzysztof. Świetnie, ale żeś nie położył jednej rzeczy. Oh yeah.
To jeszcze więcej baterii, jeśli możesz.
Ile potrzebujesz? Max, ile mogę zrobić? Czy jakąś specjalną wartość?
No trzydzieści dwa byłoby tak i po jeszcze jakieś dziesięć to byłoby dobrze.
No to dorzuć mi, jeśli możesz, troszkę redstone'a, bo cierpię na jego brak.
Eee, Redstone'a chyba nie mamy i w, w ogóle nie będziemy mieli, że tak powiem.
Mm, musimy mieć jeszcze troszkę.
Czyli...
Devil coś tam krzyczał.
W skrzyni na dole, ale to są bodajże cztery sztuki.
No cztery sztuki, ale cztery sztuki są cztery baterie.
No to, to... To są cztery baterie.
Nie, są dwie baterie. Nie, chwila. No, są cztery baterie.
Tak, to są cztery baterie, bo tylko jeden. Gimme, gimme. Never do it.
A generatory słoneczne masz?
Mm, mm. Oj tam, oj tam, oj tam.
Oj, tam nie masz.
Oj tam, ty tam kłopotliwy widzę jesteś, no. Dobra, w tej chwili mamy dziesięć baterii.
No dobra.
Kopera mi dorzucił. Rozumiem, że mam produkować. Czuję się trochę jak bot.
<laughs> Okej.
No dorzuca mi wszystko, kurde, akurat.
Dobra, panowie. Kimę.
No w kimę, bo jeszcze te.
Eee, już, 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 tylko skończę.
Hype dev. Elektrownie słoneczne nie działają w nocy.
Held.
Masz puste baterie, to włóż je do tego, do generatora.
Zaraz. Jakiego generatora?
Do it! Now!
Jakiego generatora?
Tego na dole. Tego na dole.
O, teraz patrz, jaki będzie instant.
O, do skrzynki.
<laughs> Dobrze, Lulu.
Cześć. Okej. Jeszcze więcej baterii trzeba by zrobić. A dobra, po surowce teraz. Macerator trzeba drugi zrobić, koniecznie.
Koniecznie, koniecznie.
Ormus, nie zostawiaj mi tych drzwi, po co?
Dobra. Aha. <laughs> Ja do skrzynki zamiast na łóżko. Okej.
<laughs> Do skrzynki.
Okay. No, <laughs> chciałem się do skrzynki schować.
W sumie by się zmieścił.
To, to typowe, typowe dla krasnoluda.
Aha, biegaj.
O! What?
Co?
What? Tej skrzynki na... A, jestem... Ta. Tej skrzynki to nie można wziąć, użyć, że tak powiem. No dobra.
No to ładnie, żeś to odkrył.
To na dole musi wystarczyć.
No to możesz ją postawić tutaj też, nie?
Co? Nie, mi chodziło o tego na, na górze generatora, ale w sumie to nie ma znaczenia, nie?
Tu.
Bo tak szesnaście, szesnaście baterii się tutaj do tego włoży, nie?
No.
Okej, okay, dobra, teraz drugi macerator, bo non-stop maceratorów używamy.
No dobra. Mm, w takim razie muszę zrobić trochę pików, a nie mam, wyobraź sobie, drewna.
Masz. Sticky ci na, nawet dam. Będę taki.
Nie. Nie. Dobra. Trzy, dobrze? Dobrze.
Masz. Wiem, że potrzebujesz.
No ja mam, ja mam trzy, ja, no.
No i właśnie zawala ci ekwipunek. Wiecie, się ruszało w tym ekwipunku, a nie takie nudne.
<laughs> Ale mi miejsca tu brakuje po prostu. E, maszynę potrzebuję.
E, aha. <laughs>
No właśnie.
eee, czy weź poszukaj, czy masz ten, czy masz Iron Dusta chociaż.
Mam. Iron Dusta? Nie mam.
No, dobrze, mam Iron przynajmniej. Okej, trochę to potrwa.
O, czy idę... Idę wrzucić tam te baterie do tego.
Ale, ale co potrzebujecie?
Irona.
E.
Iron Dusta, ten, Refined Iron, cokolwiek.
Refined Iron potrzebuję tylko dwa, żeby zrobić maszynę.
To dobrze, bo mam cztery.
Gonię cię.
O, to ho.
Gdzie jesteś?
Tutaj. Żyj.
Ta, tam zombie jest. A ja ci tam... No, kurde. Chodź tu. Co ty tam tworzysz najlepszego?
No jak to co?
Far... A, faremka.
I, i zrobiłem źródło.
Dobra, teraz...
Masz ten iron.
Yy, co ja chciałem? Aha, a jak będziemy tu wchodzić, jeśli mogę zapytać?
No to obok.
Aha. W taki sposób. Ja, ja myślałem, że zrobisz tak, że będzie jakieś wyjście z podziemi, nie?
Udoskonalę to jeszcze. Na razie tylko tworzę.
Aha. Na razie rozumiem, że to jest tego, żyjący szkic.
Tak. Potem będę się bawił dalej. Na pewno coś zrobię wyjście z podziemi.
No.
Na sto procent.
To.
Dobra, co miałem zrobić? Macerator, więc macerator ro- robię.
Macerator.
Ale do tego potrzebuję Electric Circuit, jeśli dobrze pamiętam. A mam tylko jeden. A potrzebuję dwa, co?
Potrzeba dwa. No.
Mm.
Masz kable, masz wszystko, co potrzebujesz?
No oczywiście, mam wszystko oprócz redstone'a.
Super, dużo baterii idzie i w ogóle.
No dobrze, tylko gdzie jest redstone?
Nie ma redstone'a.
Ja się... Oh my gosh.
Okej. Jedyne, co potrzebujemy do szczęścia, to jest yy, ten. Yy, fuck.
Redstone.
Nie, yy, mobile charger. I idziemy do kopalni.
No to co? Zostawić to wszystko, pochować po skrzynkach?
No, no, no.
Ono trollololo, dobra. Mm. Tak, to jest niepotrzebne, to jest minimum.
Palić to po prostu. E, David Hawk.
Devil, idzie, idziesz z nami na wyprawę?
A mamy ten?
Nie.
Serio?
Dlaczego?
No, wy idźcie teraz tam, a ja tutaj się będę bawił dalej.
Eee...
Jak przyjdziecie, to zobaczycie efekty przynajmniej.
No dobra.
Czekaj, to ignoty wrzucę na, na przetapianie. Jeśli mógłbyś...
E, torczy nie mamy i nie będziemy mieli. No ale nie potrzebujemy, tam wszystko oświetlone jest. Chwila, mobile charger tylko trzeba...
Czy ja, ja, ja mam trochę.
Tam nie jest wszystko oświetlone, chodź, Ormus.
Ormus, trzymaj.
O, dzięki. Nie wziąłem.
Tyle.
Ormus?
Gdzie jesteś?
Jak nie wziąłeś?
No, okej.
Musiałeś wziąć.
Tutaj, chodź, masz.
Dzięki. Ale z kola już...
Bo tam już... Tam jeszcze nie wszystko jest.
Kola trzeba oszczędzać, nie?
To był, no.
Oszczędzać, że tam kola jest do wydobycia.
No dobra.